Wyobraź sobie wszechświat bez początku, bez końca, bez granic. To koncepcja, która wydaje się niemożliwa, a jednak jeden z najwybitniejszych umysłów naszych czasów, Stephen Hawking, proponował właśnie taki model wszechświata. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się teorii wszechświata bez brzegów, która zmienia nasze rozumienie kosmosu i wielkiego wybuchu. Stephen Hawking, fizyk teoretyczny, był znany ze swoich przełomowych badań nad czarnymi dziurami i teorią kwantowej grawitacji. Jego prace zmieniły nasze rozumienie wszechświata, a jedna z jego najbardziej znanych teorii dotyczy modelu wszechświata bez brzegów. Teoria wszechświata bez brzegów, opracowana przez Hawkinga we współpracy z Jamesem Hartlem, jest jednym z najważniejszych wkładów we współczesną kosmologię. Zakłada ona, że wszechświat nie ma granic ani krawędzi, co ma kluczowe znaczenie dla naszego zrozumienia początku kosmosu. Stephen Hawking we współpracy z Jamesem Hartlem opracował model, w którym wszechświat nie ma granic. Ale co to właściwie oznacza? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do chwili Wielkiego Wybuchu. W standardowym modelu kosmologicznym wszechświat rozpoczął się od osobliwości Wielkiego Wybuchu. W tym momencie czas i przestrzeń były nieskończenie gęste i gorące, a nasza wiedza na temat fizyki w takich warunkach jest ograniczona. Osobliwości są problematyczne, ponieważ nasze równania przestają być użyteczne, gdy dochodzimy do ekstremalnych warunków. Gęstość materii i krzywizna czasoprzestrzeni dążą do nieskończoności, co sprawia, że przewidywanie dalszego rozwoju wszechświata jest niemożliwe. Zgodnie z teorią Hawkinga, wszechświat nie miał wyraźnego początku, jak jesteśmy przyzwyczajeni to sobie wyobrażać. Zamiast tego, używając zasad kwantowej grawitacji, Hawking zaproponował, że czas może stopniowo przechodzić w przestrzeń, eliminując problem osobliwości. Hawking i Hartle opracowali model, w którym czas nie zaczyna się od osobliwości, ale przechodzi płynnie w przestrzeń. W ich teorii, na bardzo wczesnym etapie, czasoprzestrzeń jest opisana w sposób kwantowy, co oznacza, że gęstość i krzywizna nie dążą do nieskończoności, lecz tworzą strukturę bez wyraźnego początku czy końca. W tym modelu czas nie jest oddzielony od przestrzeni, ale raczej jest jednym z wymiarów czasoprzestrzeni. Czas i przestrzeń są ściśle powiązane, co sprawia, że możemy myśleć o wszechświecie jako zakrzywionej czasoprzestrzeni, która nie ma wyraźnych granic ani krawędzi. Teoria Hawkinga sugeruje, że nasz wszechświat jest zamknięty w sensie geometrii, ale nie fizycznych granic. To oznacza, że podróżując w dowolnym kierunku nie natrafimy na krawędź, lecz raczej przejdziemy do innej części zakrzywionej czasoprzestrzeni.
Ale jak to wygląda w praktyce? Najlepszym porównaniem, które możemy zastosować, jest powierzchnia Ziemi. Choć jest skończona, nie ma krawędzi. Możesz podróżować w dowolnym kierunku, ale nigdy nie natrafisz na brzeg. Podobnie jak powierzchnia Ziemi, która jest skończona, ale nie ma granic, tak też wszechświat w modelu Hawkinga jest zamknięty, ale nie ma wyraźnych krawędzi. Możesz podróżować przez wszechświat, ale nigdy nie natrafisz na krawędź w tradycyjnym sensie. W modelu Hawkinga czasoprzestrzeń jest zakrzywiona w taki sposób, że nie ma wyraźnych granic. To geometryczne zakrzywienie oznacza, że wszechświat jest skończony w sensie geometrii, ale nie ma granic, które można by dostrzec. Jak mówił Stephen Hawking, wszechświat nie ma granic ani krawędzi w wyobrażalnej dla nas przestrzeni czasu. Hawking mówił, że czas przed wielkim wybuchem przestaje istnieć w tradycyjnym sensie. W tej teorii czas i przestrzeń łączą się, tworząc wszechświat, który nie potrzebuje punktu startowego. Ale jak to możliwe? Aby to zrozumieć, musimy wprowadzić pewne pojęcia z fizyki kwantowej. Mechanika kwantowa mówi nam, że w bardzo małych skalach, takich jak wczesny wszechświat, prawa fizyki klasycznej przestają działać tak, jak jesteśmy przyzwyczajeni. Mechanika kwantowa jest teorią, która opisuje zachowanie cząstek i energii na bardzo małych skalach, takich jak atomy i cząstki subatomowe. W kontekście wszechświata, na bardzo wczesnym etapie, gdy wszechświat był ekstremalnie mały, klasyczne pojęcie przestrzeni i czasu przestają mieć sens. Hawking i Hartle opracowali teorię kwantowej grawitacji, która łączy zasady mechaniki kwantowej z teorią względności Einsteina. Zamiast myśleć o wszechświecie jako o przestrzeni i czasie z osobliwościami, ich model traktuje czasoprzestrzeń jako dynamiczny kwantowy obiekt, który nie ma wyraźnych granic. W modelu Hawkinga czas na bardzo wczesnym etapie wszechświata nie jest oddzielony od przestrzeni, lecz przekształca się w przestrzeń. Oznacza to, że czas i przestrzeń są w rzeczywistości jednym i tym samym, co eliminuje problem osobliwości poprzez wygładzenie ekstremalnych warunków. Jak mówił James Hartle, w ramach naszej teorii czas i przestrzeń są położone w sposób nierozerwalny na najwcześniejszych etapach wszechświata. Aby zrozumieć, jak teoria wszechświata bez brzegów funkcjonuje, warto przyjrzeć się koncepcji czasu urojonego, który Stephen Hawking wykorzystał do rozwiązania problemów związanych z osobliwościami i entropią.
Stephen Hawking użył analogii do całej Ziemi, aby zobrazować czas urojony. Wyobraźmy sobie, że czas klasyczny płynie od jednego bieguna Ziemi do drugiego, wzdłuż osi Ziemi. Czas płynie w sposób klasyczny od bieguna północnego do równika, natomiast od równika do bieguna południowego czas zaczyna zawracać. To porównanie ma na celu ilustrowanie zmieniającego się sposobu postrzegania czasu w jego modelu. Hawking porównał czas klasyczny i czas urojony do osi liczbowych. Czas klasyczny, który biegnie od przeszłości do przyszłości, można porównać do osi liczbowej od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Z kolei czas urojony jest porównywalny do osi liczbowej biegnącej prostopadle do tej osi, w kierunku od góry do dołu, gdzie liczby urojone są używane do reprezentowania wartości, które są prostopadłe do tych na osi rzeczywistej. W tej analogii równik Ziemi nie jest fizycznym brzegiem, ale raczej miejscem, gdzie sposób rozumienia czasu się zmienia. Hawking sugerował, że czas urojony działa jak wymiar prostopadły do klasycznego czasu. To jest użyteczne w matematycznym modelowaniu wszechświata. Hawking rozważał, że czas urojony może pomóc wyjaśnić zmiany entropii we wszechświecie. W jego modelu od bieguna północnego do równika wszechświat przechodzi od stanu chaosu do stanu porządku. W miarę jak czas zawraca od równika do bieguna południowego, entropia również się zmienia. Wzrasta w kierunku chaotycznym. Ta zmiana może wyjaśnić, dlaczego entropia na początku wszechświata była wysoka, a następnie dążyła do porządku, by znowu wzrastać w miarę odwracania się czasu. Druga zasada termodynamiki zostaje zachowana. Hawking używał przykładu rozbitych szklanek, aby zobrazować cofanie się czasu. Jak mówił, wyobraźmy sobie, że rozwalone szklanki składają się z powrotem na stół. To porównanie ilustruje, jak czas urojony w jego modelu pozwala na zrozumienie procesów związanych z czasem, mimo że w rzeczywistości nie zaobserwujemy cofania się czasu, ponieważ według Hawkinga nasze życie i znane nam procesy nie przetrwałyby w takim środowisku. Ostatecznie czas urojony współpracuje z czasem klasycznym, tworząc gładki i ciągły model wszechświata, który nie ma wyraźnych granic ani osobliwości, oraz dostarczając rozwiązania dla problemów związanych z entropią i osobliwościami.
Jak każda wielka teoria, także i teoria wszechświata bez brzegów ma swoje kontrowersje i krytykę. Warto przyjrzeć się, jakie są główne zarzuty i wątpliwości związane z tą koncepcją. Jednym z głównych zarzutów jest to, że teoria Hawkinga może być zbyt spekulatywna i trudna do potwierdzenia empirycznie. Niektóre pytania pozostają bez odpowiedzi, jak na przykład to, jak model ten współpracuje z innymi teoriami fizycznymi w praktyce. Krytyka i kontrowersje są częścią procesu naukowego. Pomagają one w udoskonaleniu teorii i prowadzą do nowych badań. Nawet jeśli niektóre aspekty teorii Hawkinga są kontrowersyjne, mogą one prowadzić do cennych odkryć i dalszego rozwoju w dziedzinie kosmologii i fizyki teoretycznej. Teoria wszechświata bez brzegów wywołała ogromne zainteresowanie nie tylko w świecie nauki, ale także filozofii. Co to oznacza dla naszego rozumienia wszechświata? Czy wszechświat rzeczywiście mógł istnieć wiecznie, bez początku? Teoria wszechświata bez brzegów zmienia sposób, w jaki myślimy o początku wszechświata. Zamiast klasycznego modelu osobliwości Wielkiego Wybuchu, który sugeruje, że czas i przestrzeń zaczyna się od punktu, teoria Hawkinga przedstawia wszechświat jako coś, co nie ma wyraźnego początku ani końca, eliminując potrzeby osobliwości jako punktu startowego. Choć teoria wszechświata bez brzegów jest bardziej teoretyczna niż praktyczna, może wpłynąć na przyszłe badania nad kosmologią i grawitacją kwantową. Może prowadzić do nowych odkryć w dziedzinie takich jak teoria strun, kwantowa grawitacja czy poszukiwanie połączeń między różnymi teoriami fizycznymi. Teoria Hawkinga była rewolucyjna, ale również kontrowersyjna. Niektórzy naukowcy byli podejrzliwi wobec jej implikacji, podczas gdy inni uważali ją za przełomową. W społeczeństwie teoria ta wpłynęła na naszą wyobraźnię o wszechświecie, wzbudzając zainteresowanie i fascynację kosmologią. Jak mówił Kip Thorne, to podejście do pochodzenia wszechświata jest eleganckie, ale pozostawia nas z nowymi pytaniami. Co dalej? Stephen Hawking zaproponował wizję wszechświata bez brzegów, która zmienia nasze wyobrażenie o kosmosie. Jego teoria sugeruje, że wszechświat nie ma wyraźnych granic ani początku, co otwiera nowe perspektywy na temat naszego miejsca w nim i jego struktury. W miarę jak odkrywamy nowe aspekty wszechświata, nadal stawiamy sobie pytania, które prowokują nasze myślenie. Czy wszechświat rzeczywiście jest bez granic? Czy też istnieje coś, co jeszcze nie zostało odkryte?
Jakie są konsekwencje tego, że nasz wszechświat może nie mieć tradycyjnego początku ani końca? Pytania te tylko prowadzą do dalszych badań naukowych, ale również skłaniają nas do refleksji filozoficznych. Jakie znaczenie ma to dla naszego rozumienia czasu, przestrzeni i naszej własnej egzystencji? Czy jesteśmy w stanie zrozumieć pełny obraz wszechświata? Czy też zawsze będziemy tylko częściowo odkrywać jego tajemnice? Każda nowa teoria, każda odkryta informacja przybliża nas do odpowiedzi, ale także otwiera pole na nowe pytania.